Zobaczyłem tą recenzję Knightfallu Mateusza
Rysunki Grahama Nolana, Jima Aparo czy Norma Breyfogle'a są po prostu wyborne.
i przypomniało mi się niezłe moje rozczarowanie z dzieciństwa. Otóż jeżeli chodzi o rysunki Grahama Nolana, zawsze je uwielbiałem. Były pięknie naturalne, dynamiczne, miały nieoczywiste kadrowania, były pełne detali, no sztos. Z kolei styl Jima Aparo nigdy mnie nie przekonywał. Miałem wrażenie, że postacie odrysowuje od sylwetek wykręconych z baloników przez klauna na festynie? W sensie niezależnie od tego, jak był ułożony szkielet postaci, to mięśnie zawsze były idealnie napompowane. A do tego kadrowanie to nigdy nie było nic ciekawego. Tak po prostu stoi sobie kamera i coś pokazuje. Wręcz jak dokument. Pamiętam, jak kończyłem czytać jeden zeszyt przed tym zeszytem, w którym dzieje się ten najbardziej rozpoznawalny moment w historii Mrocznego Rycerza i rysował go właśnie Graham Nolan. Ostatnie kadry w tym zeszycie to był Bruce Wayne wracający do swojej rezydencji, w której zastaje nieprzytomnego Alfreda i stojącego nad nim Bane'a, który jest gotowy do walki. I pomyślałem sobie, tak, to będzie piękne. No jakbym wiedział na tamtym etapie trochę więcej, w szczególności to, że serie w ramach Knightfallu były tworzone przez różne zespoły kreacyjne, więc szansa, że kolejny chronologicznie zeszyt będzie rysował ten sam rysownik jest zerowa, to pewnie bym się tak nie jarał. Z ekscytacją wziąłem do ręki ten kolejny zeszyt, no bo miało być to długo wyczekiwane starcie pomiędzy Batmanem i Bane'em. Odwróciłem okładkę i okazało się, że cały rysuje Jim Aparo. O gustach niby się nie dyskutuje, natomiast z mojej perspektywy sama ta walka narysowana przez Aparo wygląda tak sztucznie, że niektórych kadrów to nawet nie jestem w stanie traktować poważnie. No cóż.